Mówiliśmy Państwu już o opodatkowaniu budynku, budowli. Przyszedł czas na grunty. W ramach tego szkolenia wraz z profesorem Etelem i profesorem Popławskim chcielibyśmy Państwu przedstawić podstawowe zasady związane z opodatkowaniem gruntów, ale również odnieść się do konkretnych, praktycznych problemów, które w tym zakresie są przez Państwa sygnalizowane. O czym na tym szkoleniu powiemy? Po pierwsze, będziemy chcieli przekazać Państwu informacje dotyczące rozgraniczania podatków, jeżeli chodzi o opodatkowanie gruntów, czyli odpowiedź na pytanie, kiedy do gruntu ma zastosowanie podatek od nieruchomości, podatek rolny czy podatek leśny, co nie jest przecież takie oczywiste. Wtedy na przykład, kiedy grunty mają oznaczenia tak zwane łamańce, przykładowo jest to użytek rolny na lesie. Po drugie, w ramach tego zagadnienia powiemy również Państwu o tym, jak opodatkować użytki rolne oraz lasy zajmowane na prowadzenie działalności gospodarczej, czyli odniesiemy się do tego problemu, co to jest zajęcie i kiedy na przykład i w jakim zakresie nieruchomości rolne czy leśne zajmowane pod farmy fotowoltaiczne, elektrownie wiatrowe czy też odkrywki kopalin będą opodatkowane podatkiem od nieruchomości. Druga grupa zagadnień to zagadnienia związane z ewidencją gruntów i budynków. Ona stanowi podstawę do wymiaru podatków i gdyby była prowadzona w sposób prawidłowy, aktualny, to pewnie tych problemów związanych ze stosowaniem ewidencji tak wiele by nie było. Natomiast w praktyce tak pięknie nie jest i dlatego chcielibyśmy Państwu powiedzieć, co zrobić wtedy, kiedy na przykład zapisy z ewidencji gruntów i budynków są nieaktualne, czy można je pominąć, w jakim zakresie mogą być pominięte, czy rzeczywiście jest tak, że ewidencja gruntów i budynków zawsze jest podstawą do wymiaru podatków. Powiemy również przy tym zagadnieniu o zmianach w ewidencji, czyli będziemy chcieli odpowiedzieć na pytanie, od kiedy te zmiany i w jakim zakresie wywołują skutki podatkowe. Trzecia grupa zagadnień, które na szkoleniu zostaną omówione, to są konkretne, praktyczne problemy związane z opodatkowaniem gruntów. W tym zakresie odniesiemy się do, po pierwsze, problematyki opodatkowania podatkiem od nieruchomości. Chcielibyśmy tutaj rozstrzygnąć sygnalizowane przez Państwa problemy, na przykład związane z opodatkowaniem gruntów deweloperów. Jest inwestycja polegająca na realizacji osiedla. Czasami ta inwestycja jest realizowana na użytkach rolnych, czasami jest na gruntach posiadających klasyfikację dla podatku od nieruchomości. Odpowiemy na pytanie, jak takie grunty powinny być opodatkowane w czasie inwestycji i po jej wykonaniu. Tutaj w szczególności pojawi się problem wyłączeń z zakresu w związku z prowadzeniem działalności gospodarczej gruntów związanych z budynkami mieszkalnymi. Co to znaczy, że grunt jest związany z budynkiem mieszkalnym? Czy taki grunt u przedsiębiorcy rzeczywiście nigdy nie będzie opodatkowany stawką najwyższą? Te i inne problemy omówimy w ramach zagadnień dotyczących opodatkowania gruntów podatkiem od nieruchomości. Następną grupą zagadnień będą problemy związane z opodatkowaniem gruntów rolnych. Tutaj ustawa o podatku rolnym, stara ustawa, zawiera szereg przepisów, które budzą wątpliwości interpretacyjne.
Chcielibyśmy Państwu w tym zakresie powiedzieć m.in. o zagadnieniach związanych ze zwolnieniem z tytułu nabycia gruntów. Chcielibyśmy Państwu powiedzieć m.in. o umowach przenoszących obowiązek podatkowy w podatku rolnym i o tym dylemacie, czy tylko umowy z artykułu 28, czy również z 38 ustawy krusowskiej taki obowiązek przenoszą. I w ostatniej grupie zagadnień, które będą realizowane w ramach szkolenia, odniesiemy się do problemu opodatkowania lasów. Tutaj zwrócimy uwagę m.in. na takie zagadnienia, jak na przykład opodatkowanie dróg leśnych oraz parkingów leśnych, a także odniesiemy się m.in. do zwolnienia dla lasów w wieku do lat 40. Będziemy próbowali odpowiadać również na takie dość nieoczywiste z punktu widzenia podatników pytania, czy na przykład grunt, który nie posiada klasyfikacji leśnej, ale jest zalesiony, powinien być opodatkowany podatkiem leśnym. Jak Państwo widzicie, tych zagadnień związanych z opodatkowaniem gruntów jest bardzo wiele. Przy naszych szkoleniach, w których Państwo uczestniczycie, zazwyczaj nadmiar tej materii, która jest realizowana, nie pozwala nam na szczegółowe odniesienie się do tych zagadnień. Tradycyjnie na naszych szkoleniach oprócz wykładu będziecie Państwo mogli korzystać z czatu podatkowego i na tym czacie podatkowym również zadawać pytania dotyczące przedmiotu szkolenia.